Hasło serial, temat, który przewija się już od jakiegoś czasu. Czy tobie, powiedz mi tak szczerze, czy tobie zaproponowano powrót do M jak miłość?
Szczerze powiem, że ro- były rozmowy wielokrotne prowadzone ze mną na ten temat, natomiast e, ja mam, na, nie, to nie chodzi o ambiwalentny stosunek do mojej postaci, ale mam, mam e, z tą rolą pewien problem, z e, tak zwanym utożsamianiem. Poza tym ja jako aktorka uwielbiam się rozwijać, a ja trochę boję się, że przy takim utożsamianiu i przy serialu tak bardzo oglądanym przez widzów, po prostu innych propozycji nie będzie. A ja bym chciała się rozwijać i tak jak mówię, walczyć o to, e, żeby pokazać trochę inną twarz. Ci, którzy znają mnie z teatru, ci, którzy widzieli mnie teraz e, w najnowszym serialu Ślad, widzą, że e, mam różne odcienie szarości. Mam nadzieję, że mam ich jeszcze więcej i wam je pokażę.
Czyli możemy śmiało powiedzieć, że ta rola umarła na zawsze, wyjechała do Stanów i już nie wróci do Grabiny.
Wiesz co, ja już się nauczyłam w zawodzie też nigdy nie mów nigdy, natomiast na razie nie planuję. Z tego co wiem, są plany na to, żeby moją postać rzeczywiście grała inna aktorka. One były od zawsze, natomiast one nie były e, nigdy e, spełnione. Być może taka będzie sytuacja.